Witajcie, kochani. Szósta godzina. No i oczywiście targowisko Ustroń. Serdecznie pozdrawiamy Agnieszkę i dziękuję za wypożyczenie stolu.
Prawda? Grzybek, no, ale zielony na razie. Musimy go pokolorować.
Pierwsza kawka na targowisku. Nasz stragan. Tym razem nie mogę powiedzieć straganik. No i oczywiście czas na wspólny spacer. Stragan naszego z dzisiaj serdecznie pozdrawiamy i dziękujemy za pomoc. Serdecznie pozdrawiam panią Dorotę i do zobaczenia. Serdecznie pozdrawiamy całą ekipę. I z całego serduszka pozdrawiam przesympatyczną panią i resztę sprzedawających. No i oczywiście was, kupujących, spacerujących i oglądających. Każdą ostatnią niedzielę targowisko Ustroń. Co nieco malo z naszego zaplecza. Kochani, czas se powolutku pożegnać. Będzie nam niezmiernie miło, kiedy zostawicie po sobie jakiś ślad. Dla kolejnego rozwoju kanału jest to niezmiernie ważne.
Pełna profeska.
Ściskamy ciepło i do zobaczenia. Zos kiedyś.